Silent night, holy night, all is calm, all is bright, round yon virgin mother and child. Holy infant, so tender and mild, sleep in
Witam Was w czwartek, 28 grudnia. Jest godzina 10. Jest w tej chwili 6 stopni, odczuwalne 2 stopnie. Zachmurzenie 100%, ale jak na razie to niebo wygląda całkiem, całkiem. Szansa opadów 2%. Ma być pochmurny dzień, ale jak na razie słoneczko zagląda do okien. Najcieplej będzie o godzinie 15, między 14 a 15. 6 stopni. Bardzo dobra jakość powietrza. Pozdrawiam Was serdecznie.
Deck the halls with boughs of holly, fa la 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 la. 'Tis the season to be jolly, fa la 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 la. Don we now our gay apparel, fa la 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 la. Troll the ancient Yuletide carol, fa la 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 la. See the blazing Yule before us, fa la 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 la. Strike the harp and join the chorus, fa la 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 la. Follow me in merry measure, fa la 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 la. While I tell of Yuletide treasure, fa la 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 la.
Fast away the old year passes, fa la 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 la. Hail the new year, lads and lasses, fa la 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 la. Sing we joyous all together, fa la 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 la. Heedless of the wind and weather, fa la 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 la.
Moje dzisiejsze szybkie zakupy z koszyczka. A więc udo z kurczaka, pomidory śliwkowe. Bardzo smaczna jest ta kiełbasa biała, surowa, premium. Bardzo dobra. Dwa makarony, dobrusia, krajanka, jeden ogórek, płatki kosmetyczne, mój ulubiony chlebek żytni na zakwasie, dwa szampony regenerujące premium i passata. Będzie dzisiaj zupka pomidorowa. To tak za mną dosłownie chodzi. Na szampon była promocja. Jeden kosztuje 18,99, a zapłaciłam za drugi 9,50, jakoś tak. W każdym bądź razie te zakupy mnie kosztowały 83 zł 11 groszy. Także biorę się za przygotowanie zupy. Warzywa przygotowane, już zaraz wymoczę trochę mięso i będzie zupka pomidorowa.
Bulion się pięknie gotuje. Jest moja ulubiona zupka. Jak pachnie. Apetycznie wygląda i jest smaczna. Wiem, co mówię, bo próbowałam. Ja bardzo lubię właśnie pomidorową z tej pasaty. W okresie letnim, jak są świeże pomidory, to lubię dodać świeże, ale ta pasata to rzeczywiście to jest taki gęsty przecier i tak jak świeże pomidorki. Ach, jaki aromat. Bardzo apetyczna. Witam Was serdecznie i zapraszam na mój nowy film. Jak zwykle kawka w Waszym przemiłym towarzystwie. Smakuje. Jak widzieliście, pokazywałam Wam dzisiejsze moje zakupy. Kupiłam szampon firmy L'Oreal Elseve. I to jest szampon regenerujący, zawierający 2% keratiny dla włosów zniszczonych. Ten szampon kosztuje 19 zł, za ten zapłaciłam 9,50, bo była promocja. Więc wzięłam oczywiście jak najbardziej, tym bardziej, że używam, że te szampony są właśnie, regenerują te moje włosy. Chociaż ostatnio kupiłam, też Wam pokazywałam z tej samej firmy L'Oreal, szampon odbudowujący włosy długie, zniszczone z keratyną roślinną i olejkiem rycynowym. No i tu okazało się, że jednak ten szampon dla mnie absolutnie nie. Oczywiście ja go zużyję, bo już pół butli zużyłam, ja go zużyję, ale dlatego, że moje włosy mają tendencję do przetłuszczania się, a to już jest z tym olejkiem, więc one na drugi dzień już absolutnie muszę znowu je myć. Chociaż ja w zasadzie codziennie myję włosy, ale jak wymyję tym szamponem, to tak 2-3 dni śmiało nie muszę myć, ale już taki mam nawyk, że po prostu i tak myję. <laughs> Lubię po prostu mieć czyste włosy. No i tak, może nie czyste, tylko świeże w tym sensie, bo to za 2 dni to one się nie ubrudzą. Także ten też jest dobry, ale mówię, nie dla włosów, które mają tendencję do przetłuszczania się. A ten to jest rewelacyjny, bo 5 rezultatów dla zniszczonych włosów. A więc odporność, witalność, połysk, jedwabistość i miękkość. No moje włosy z natury są takie miękkie, także i to jest, uważam, też problem. Nie są sztywne, tylko no, nigdy nie jest się zadowolonym z tego, co się ma. Zawsze człowiek chciałby coś innego. Także te szampony polecam, oczywiście jak najbardziej, bo już je miałam nieraz. A ten szampon tylko dla włosów, które nie mają tendencji do przetłuszczania się.
Mimo że spłukiwałam, wiadomo, ale zawsze te włosy były takie tłustawe. To tak jak odżywka to wyglądało, jak odżywka. No i tyle Wam chciałam powiedzieć na temat tych szamponów, ponieważ no, ostatnio właśnie tak polowałam na ten jeden i dzisiaj trafiłam, więc od razu nie zastanawiałam się nawet, bo one u mnie się bardzo fajnie spisują. Bardzo dobrze. Tak więc tak to wygląda. Chciałam Wam powiedzieć, w zasadzie pochwalić się, że już zgłębiłam tajniki filmów typu shorts. To są takie krótkie filmiki, które będą też już na moim kanale się pokazywać. Wczoraj zrobiłam jeden filmik na próbę i oczywiście powiodło się, także już będę zaczynać i też robić takie filmiki. To się tylko mi wydawało, że to takie trudne jest, ale to wszystko jest w telefonie i szybkie jest przesyłanie. Także to jest parę minut, to dosłownie trwa. Także byłam bardzo zdziwiona, bo wydawało mi się, że tak zaczęłam oglądać i czytać, co to mówię, ojej, to znowu coś tam, nauka będzie nie wiadomo jaka, to nie, to jest proste po prostu. I najważniejsze, że od razu jest muzyka, jak się chce podłożyć, że nie trzeba do biblioteki YouTube'a wchodzić od nowa, to renderować, tylko jest od razu i oczywiście te moje filmiki, które w tej chwili wrzucam, też będą oczywiście, to będą filmy dodatkowe. Shortsy, króciutkie filmy, jakieś takie ciekawostki, które ja będę uważała, że to ciekawostki. No zobaczę, może jakieś zabytki, może coś tam będę Wam pokazywać w tych króciutkich 15-sekundowych filmach, dlatego że bo do 15 sekund mogę wykorzystać tą muzykę, różne tytuły. A no bo wiadomo, prawa autorskie, bo powyżej, no to już ona i tak będzie ta muzyka tylko do 15 sekund, bo będzie ucięta, więc to nie ma sensu. Ale ja uważam, że takie właśnie migaweczki, te shortsy, te filmy właśnie są idealne. Tylko jakąś migawkę 15 sekund pokazać i już. Także zapowiedziałam dzisiaj nowość na moim kanale, także naumiałam się i będzie. I to byłoby dzisiaj na tyle. Dziękuję Wam za uwagę, że zaglądacie do mnie. Dziękuję serdecznie. Trzymajcie się ciepło.